No, to tutaj jest ten przedpokój, taki o właśnie, tutaj widać, jak jest przegrodzone tymi meblami. Z tamtej strony meble i z tej strony meble, tak se przegrodziłam. Tutaj mam takie mebelki, a tu jest takie złotko. O, zaświecę w łazience, bo ciemno, dobra. To tutaj ten przedpokój, to jest tak jak pokój normalnie. Ja też tu śpię. O, tu jest ta wersalka, co ją kupiłam za 800 dolarów, to teraz drugie tyle, to by 2000 by kosztowała. Tą wersalkę tak strasznie lubię, bo ona jest taka zdrowa, że jak bolą kręgosłup albo co, prześpisz się na tej wersalce, stajesz rano zdrowa. Nic nie jest. No, a tutaj mam pieska, tuli się do misia, no i poduszka. I ja sobie też na tej wersalce strasznie lubię tą wersalkę, niesamowicie droga i zdrowa taka wersaleczka, ona się rozkłada. No ale ja mam zawsze rozłożoną. Nie składam, bo też lubię poleżeć na tym. Tutaj mam antyk. O, to dostałam tego antyka od Helenki. To ona tam była w Polsce. Tu jest ten antyk. No i tutaj mam taki kamień. O, kamień, to ten kamień to świeci i ja to dostałam go od Luci. I o, jego można wyłączyć i włączyć i on coraz bardziej świeci i coraz mniej. <laughs> Fajny taki. Ja strasznie to lubię, ale do Polski nie mogę go wziąć, bo on jest na system amerykański, to już musi tutaj zostać. O, i tutaj mam portret, no mam kwiatuszki, tutaj ten antyk i na tym antyku mam kwiatuszki sztuczne. No i tu jest Hubercik, Hubercik ze żoną Lucyną i tu jest Kevin, ten, znaczy Krystianeczek, ten malutki jeszcze był, a teraz już jest duży. Tutaj w tym antyku też są szufladki puste. No i, o, tutaj coś, jakieś sprzęty elektryczne, też puste, ciemno. Tutaj mam wózek, to ten wózek do wyrzucenia, bo to jest tak, do prania można, tak jak się idzie gdzieś do sklepu czy coś, to można. No i tutaj mam co, tu mapa, tu jest na ścianie, to jest mapa, Nowy Jork i tak dalej. A tu, o, no i tutaj mam na ścianie kalendarz, tu mam drzwi, to te drzwi są nowe, dałam za nich 800 dolarów, to 10 lat temu, to teraz drugie tyle. No i tutaj taką półeczkę mam, to tutaj gazety, o tam na tej półce i tutaj taki pojemnik, tutaj dałam, wrzuciłam ryż i tu jest takie, że to takie kadzidełko, to sobie zaświecę i bardzo lubię, jak ono się pali tak pomaluśku i daje zapach ładny.
No do drzwi i tutaj jest szafa wnękowa. O, szafa wnękowa, to co to ja tam mam w tej szafie wnękowa? O, wózek tam u góry, tu ciemno, tu już nie. No i tutaj mam powieszane tam takich trochę rzeczy. Tutaj wózek, tu nie widać. Nie widać, bo ciemno. Taka ta szafa wnękowa. Tu jest. No i tutaj jest, tu jest ta komódka, co sobie kupiłam, to nowa. I na tej komódce mam jedna lampa, druga lampa. I tu mam zdjęcie, tutaj ja jestem na tym zdjęciu z koleżanką. O, teraz dobrze widać, a u góry taka dziewczynka. Gdzie ta dziewczynka się podziała, kurczę. O, nie widać jej. Aha, nie ma, tylko sweter widać. To tutaj ja jestem z koleżanką na tym zdjęciu. I tutaj mam zdjęcie, to tak stoją mi te zdjęcia tutaj. To tam z tyłu to jest Lucia z tym panem, co ja u niego byłam, to on już nie żyje. I tam tutaj jest Madzia, aha, jest Madzia, czekaj, to na jedno, jak to jest ta Madzia, co to? To no jedno zdjęcie jest, aha, to tu jest Madzia na tym zdjęciu, a tutaj jest Edytka z kolegą, pewnie to był Madzi kolega, czy wspólny jakoś tak. Tutaj jest zdjęcie, to też jest Lucina, trzeba do ręki wziąć, to Lucina, Lucia, Elżbietka. Tak, i tam z tyłu mam zdjęcie też, to tam jest Lucia, Krystyna i Jugo pewnie. Tak? No jeszcze tutaj mam, o, tutaj jeszcze mam zdjęcie takie piękne, wezmę go do ręki. To pokażę, tu jest Lucia. Trzeba bliżej światła stać. Okej, Lucia. Tutaj jestem ja. A tutaj jest Krystyna. No to nie było tak dawno. Jeszcze przed śmiercią Krystyny. To ona już nie żyje 2 lata, to jakieś 3 lata temu może. To było tak we trójkę, ta się tak nie przysunęła do zdjęcia trochę. A tu jestem ja, tu jest Krystyna. I tutaj jest też piękne zdjęcie. Jakimś cudem tu jest malutki Oskarek, jak był maleńki. A Jezu, jaki śliczny chłopczyk. No, coś mi tu za mgłą.
Ach, tak, tutaj jest Edytka. Dobra, teraz lepiej. I Madzia, i Edytka. Trzeba dalej trzymać. I Lucia trzyma na kolankach Oskarka. O, jak ślicznie. Jezu, teraz widać dobrze. Oskarek malutki. Edytka. O, teraz ładnie widać. Madzia i tam widać kwiatki u góry. Aha, to już moje zdjęcie, ale kwiaty się pną po ścianie. A to już widać, a coś tam piły. Chyba, no, Krystyna. Aha. I takie zdjęcie to jest właśnie tu, a tu jeszcze to zdjęcie pokażę, bo tu jest ładne. Też mi tu stoi na wystawie. To jest Lucia, Krystyna i Małgosia. Okej. O, tutaj se przykleiłam takie na szafę. Nie wiem, kto to jest nawet. Tam też, oj, tutaj na szafie też miśki se dwa przykleiłam. I tutaj jeszcze mam takie krzesło antyczne. To położyłam taką serwetkę na nim, bo ono jest już takie pochrympane tutaj, o. Więc to ja położyłam, ja lubię to krzesło, ale to będzie do wyrzucenia, bo to na co mi to. Ale tak stoi na razie. To jest, o, taką serwetkę położyłam. Tutaj Gosia mi dała paczkę. To tam jak będę do Polski jechać, <clears throat> to się przyda, bo tam coś wyślę. Tutaj mam zegarek, który nie chodzi u góry, ten elektroniczny chodzi. To jest godzina 6:55. To jest takie z radiem. No i tutaj Adam mi zrobił takie wieszaczki, to powiesiłam te parasolki. No tu jest ta szafa, to tak jeszcze objadę na koło ten przedpokój, to tak jest normalnie jak normalny pokój. No, taki duży, taki zrobiłam przedpokój, to tak, że jest trzy pokoje. No i teraz tutaj jest jeszcze taki hol. I tutaj też jest, a te meble, o te mebelki, one są ze złotkiem, złote tutaj jakie. No może tu nie widać tak tego złotka tu. Jakie one ładne, takie wygląda jak złote. To te mebelki to nie dostałam, bo musiałam zapłacić, ale od Helenki. Ona mi dała to. To tu jest Wi-Fi na internet. No i tutaj takie i to pokażę w środku, co tam jest. No ciemno, nie widać, ale nie ma nic, ciemno. Ciemno tam w środku, trzeba by mieć latarkę. To. O, tutaj mam te bluzki. I tutaj też są półki u dołu, o, to tam pustka. I tu też półki u dołu, też pustka. I tutaj takie sobie kupiłam, to fajne jest, to tu się nie da oddalić.
O, to chcę pokazać, to sobie kupiłam tylko z głupia. Tutaj były drzwiczki, ja odwaliłam. Po co to trzeba było, cholera. No ale trudno. Tutaj, o, tutaj też to, o, jak otworzę, to ciemno, tam nie widać. Tam mam takie makaron, takie, o, takie puszki, takie coś. No i tutaj jest takie też na książki. Tutaj nie ma światła, to jest ciemno. Taka półka. Tu mam dużo gazet do przeczytania jeszcze, o taki regalik. No i tu jest wejście do pokoju, to potem nagram, na razie nie. To wejście do następnego pokoiku. Strasznie lubię ten pokoik. I tu jest wejście do łazienki. No to teraz na razie wyłączę, bo to może za dużo, bo tu już jest 24 minuty, to gdzie to tyle? Nie wiem, czy to przekażę ty tak dużo, to na razie. No i tu jeszcze na ścianie mam ten lustro, o, odbija się tam. A i tu jeszcze jest w tym pokoju, jeszcze szafa jest, o, taka wnękowa. A to tam, o, takie klamoty, takie byle co, tu na dole buty. Tak, piękne, dużo półek jest. O, ho, ho.